W imieniu klubu Platforma Obywatelska bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze. Pan poseł Kowalczyk ubolewał nad Funduszem Rezerwy Demograficznej. Tylko ja nie wiem czemu, panie pośle, bo w dwa tysiące siódmym roku, na koniec rządów Prawa i Sprawiedliwości, w tym funduszu było trzy i pół miliarda, a w dwa tysiące dziesiątym roku ponad dziesięć miliardów. Panie, pani poseł, na koniec roku. Dlatego proszę się nie martwić, chyba że jak pan poseł Cichoń ogłosił konkurs na Pytię, to może warto też ogłosić konkurs na Kasandrę, bo zdaje się, że talenty na tej sali mamy naprawdę ogromne. Ja myślę nawet, że pan poseł nie znał po prostu tych danych, bo uległ zeszłotygodniowej dezinformacji własnej partii. Panie pośle, to co było w spotach PiSu, to nie były dane, to nie były fakty, to nie była prawda. To, co jest prawdą, to jest tu dzisiaj na tej sali. Nie mówią anonimowi aktorzy, tylko poseł z imienia, nazwiska staje i mówi, odpowiadając przed swoimi wyborcami i opinią publiczną. Dlatego odczarujmy troszkę tę zakłamaną spotami PiSu rzeczywistość. Otóż opozycja bardzo często zarzuca rządowi, także dzisiaj, że w Polsce rośnie deficyt i dług publiczny, tymczasem jest zupełnie inaczej. Deficyt budżetu państwa w dwa tysiące dziesiątym roku wyniósł czterdzieści cztery miliardy pięćset dziewięćdziesiąt jeden milionów, wielokrotnie to dzisiaj powiedzieliśmy, ale przecież zaplanowany w przyjętej przez Sejm ustawie budżetowej miał wynosić pięćdziesiąt dwa miliardy. To znaczy, że rząd był oszczędny, wydał mniej niż parlament mu pozwolił, zaoszczędził osiem miliardów. Deficyt budżetowy w tym roku jest niższy o dwanaście miliardów, a dane za pierwsze półrocze pozwalają bardzo optymistycznie patrzeć na koniec roku. Jeżeli chodzi o dług publiczny, to relacja państwowego długu publicznego do P K B w dwa tysiące dziesiątym roku wynosiła pięćdziesiąt dwa i osiem dziesiątych procent, panie pośle. Nie przekroczyliśmy pierwszego progu ostrożnościowego i wielką nieuczciwością jest mówienie i straszenie Polaków wzrostem V A T-u. Nie ma powodów, dla których mielibyśmy sądzić, że zbliżymy się bądź przekroczymy pierwszy próg ostrożnościowy. W kontekście właśnie długu publicznego, deficytu, ale także zbliżających się wyborów, warto informować o faktach, które świadczą o umiejętności rządzenia państwem w trudnych czasach, ale także o odpowiedzialności lub jej braku partii zasiadających w parlamencie. A te fakty są takie. W dwa tysiące dziewiątym roku PiS zaproponował uchwalenie dodatkowych czternastu miliardów złotych na wydatki w tak zwanym pakiecie stymulacyjnym. Pani poseł, jak pani nie widzi związku między budżetem dwa tysiące dziesiątym a budżetem dwa tysiące dziewiątym, to z całym szacunkiem zamiast pokrzykiwać na mnie, to może trzeba zmienić komisję.
I sprzeciwił się PiS także trzynastu miliardom oszczędności w pakiecie oszczędnościowym wprowadzonym nowelizacją budżetu w dwa tysiące dziewiątym roku. Jeśli dorzucimy do tego pomysł obniżenia V A T-u, to gdyby PiS miał wtedy większość sejmową, dzisiaj mielibyśmy deficyt finansów publicznych na poziomie dwanaście procent, to znaczy więcej niż Hiszpania i Portugalia. Relacja długu publicznego do P K B wyniosłaby ponad pięćdziesiąt osiem procent. Propozycje PiSu kosztowałyby nas bowiem czterdzieści pięć miliardów złotych, a Polska dołączyłaby do mało elitarnego grona PIGS. Niestety w tych pomysłach to byłoby wykonanie budżetu, gdyby PiS miał większość sejmową w dwa tysiące dziewiątym roku. Co w tym czasie, mimo koniecznych oszczędności spowolnienia gospodarki wywołanego kryzysem, zrobił rząd Donalda Tuska? Na pewno dużym sukcesem był wzrost wynagrodzeń nauczycieli. Podczas gdy za rządów Prawa i Sprawiedliwości pensja nauczycieli w relacji do wynagrodzenia w całej gospodarce, bo o tym mówimy rzadko, obniżyła się o cztery przecinek cztery procent, to w czasie, gdy decyzję tę podejmował rząd P O P S L, wynagrodzenie nauczycieli w relacji do wynagrodzenia w całej gospodarce wzrosło o dwadzieścia trzy procent. Pan poseł Karasiewicz mówi, że V A T najbardziej dotknął najuboższych, ale warto powiedzieć, panie pośle, że liczba osób zagrożonych ubóstwem zmniejszyła się z trzydziestu siedmiu procent w latach, gdy premierem był Jarosław Kaczyński, do dwudziestu dziewięciu procent w dwa tysiące dziesiątym roku. To jest oczywiście o wiele za dużo, ale osiem procent mniej. Na aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu z Funduszu Pracy wydaliśmy sześć miliardów sześćset dwadzieścia pięć milionów. I oczywiście, y, pewnie za chwilę usłyszymy, że tych pieniędzy z Funduszu Pracy na aktywne formy przeciwdziałania bezrobociu wydajemy za mało. Natomiast to, co chciałabym wyraźnie podkreślić, to nie chodzi o to, żeby wydać jak najwięcej pieniędzy z budżetu państwa na przeciwdziałanie bezrobociu, tylko żeby wydać je efektywnie. Pani poseł Skowrońska mówiła, że w Polsce dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dziesiątego powstało siedemset trzydzieści tysięcy miejsc pracy. Wzrost gospodarczy w Polsce dwa tysiące dziesiąty to trzy przecinek osiem procent. Rok wcześniej, kiedy byliśmy zielonym kolorem, który państwo wielokrotnie staraliście się minimalizować czy wręcz lekceważyć, ten niewątpliwy sukces naszego kraju, nie wiadomo właściwie dlaczego. I wielokrotnie stawialiście pytania, co dalej, sugerując, że dalej będzie jednak gorzej, bo dług, bo deficyt. Te pokrzykiwania okazały się histeryczne i okazały się zwykłym brakiem kompetencji, ponieważ my ciągle jesteśmy w dobrym miejscu. Rentowność naszych obligacji to pięć przecinek osiem procent, podczas kiedy obligacje innych krajów europejskich wciąż są coraz wyżej oprocentowane.
Obligacje Grecji to dzisiaj trzydzieści sześć procent, taka jest ich rentowność. Można mówić pewnie Grecja, o czym my mówimy, ale myślę, że warto mieć Grecję z tyłu głowy, żeby pamiętać, że to nieodpowiedzialne i rozrzutne rządy, ulegając nadmiernym, nieadekwatnym do możliwości państwa oczekiwaniom różnych grup społecznych, doprowadziły Grecję do y, sytuacji, w jakiej jest dzisiaj. Y, To, że nasza rentowność jest taka, znaczy, że Polska jest wiarygodna, że inwestorzy chętnie zwracają wzrok w naszą stronę, a potencjał naszej gospodarki jest dobrze oceniany przez rynki finansowe. I takie są dane i takie są fakty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie, pani poseł. W imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość głos zabierze